Macie problem z robalami? Wiem, jak go rozwiązać. Bug Buster. Wystarczy, że spryskacie lakier, odczekacie chwilę i spłuczecie samochód, a po robalach nie będzie śladu. Produkt w pełni bezpieczny, także nie macie się co martwić, że powstaną Wam przebarwienia na chromach, wszelkiego rodzaju srebrnych listwach. Tutaj bezpieczeństwo było dla nas priorytetem podczas tworzenia tego produktu. Pamiętajcie, że spryskujemy produkt na suchy lakier, tak żeby nie rozrzedzać go z wodą, po to, żeby mógł sobie zadziałać. Tu już widać, jak pięknie nam robaczki zaczynają spływać. Nie zapomnijcie o lusterkach, o nadszybiu oraz o przedniej szybie.